Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy kremowy sernik. Do jego przygotowania są potrzebne zaledwie trzy składniki, a dodatki zależą już od Waszej wyobraźni. Jeden kawałek to mniej niż jeden gram węglowodanów netto. Zaczynamy od pierwszego składnika, jakim są jajka. Potrzebujemy trzech całych sztuk, ja mam w rozmiarze L, które wbijamy do miski miksera i ubijamy następnie na puszystą masę. Zajmie to kilka minut. Tak wygląda gotowa masa jajeczna po ubiciu. Dalej będziemy potrzebować dwieście gramów serka mascarpone oraz dwadzieścia pięć gramów odżywki białkowej, ja mam o smaku waniliowym. Można również użyć innej smakowej, taką jaką akurat macie. Alternatywnie można zastąpić ją trzema łyżkami mąki kokosowej plus erytrytol do smaku i trochę wanilii. Serek ubijamy przez chwilę mikserem, aż całość będzie przypominała krem. Teraz dodajemy dwie trzy łyżki piany z białek i mieszamy. Spowoduje to, iż masa serowa nie będzie taka zwarta i łatwiej będzie ją później wymieszać z ubitą pianą z jajek. Robimy to delikatnie.
Me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Gdy już mamy wszystko gotowe, przelewamy tak przygotowaną masę serową do foremki wyłożonej wcześniej papierem do pieczenia. Moja ma średnicę szesnastu centymetrów. Wyrównujemy wierzch i już możemy piec. Ja zdecydowałam się jednak na dodatki, będą to borówki. Można użyć malin, które są troszeczkę lżejsze lub na przykład liofilizowanych owoców. Całość wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza na około trzydzieści czterdzieści minut, grzanie góra-dół. Sernik studzimy przy lekko uchylonych drzwiczkach piekarnika przez około piętnaście minut i wyjmujemy. Gdy będzie chłodny, możemy wyjąć go z formy. Ja dodałam do niego, co jest opcjonalne, polewę czekoladową przygotowaną z dwóch kostek gorzkiej czekolady i łyżki oleju kokosowego oraz kilka truskawek do dekoracji. Zobaczymy teraz, jak wygląda w środku. Zapraszam Was do wypróbowania przepisu, a wszystkie potrzebne składniki znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeśli tak jak ja lubicie serniki, to na blogu czeka na Was nowy e-book z piętnastoma przepisami na serniki w wersji keto.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.